Na spotkanie w piłkarskiej Ekstraklasie. Zagłębie Lubin zmierzy się ze Śląskiem Wrocław.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. I jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala. Obyśmy mieli tu emocji.
Udana próba rozciągnięcia gry. Balić. Rozciągnięcie gry na skrzydło. Żibec. No, może być groźnie. Zobaczymy, co teraz zrobi. Przeciwnicy przejmują piłkę. Krzysztof Mączyński. Idzie do przodu. Próbuje lobować bramkarza. Ach, tuż nad poprzeczką. Znakomicie próbował przechytrzyć bramkarza. Delikatnie, ale troszkę przesadził.
Byłaby fantastyczna bramka, gdyby zdołał zmieścić tę piłkę pod poprzeczką.
Świetny przegląd pola. Ładne, prostopadłe podanie. Bramka i to jest otwarcie wyniku tego meczu derbowego, proszę państwa. Kibice gospodarzy w niebo wzięci, ale ja coś czuję, że teraz to się dopiero zacznie.
Widzimy powtórkę tego fantastycznego, naprawdę fantastycznego rozegrania. Rozmontowali rywali podaniami.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
I teraz strata. Podają piłkę, szukają luki. No, może teraz. Dobrze wycofują piłkę. Dobra okazja do oddania strzału. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Udało się, czy będzie gol? A jednak górą bramkarz.
Pewna obrona w piekielnie trudnej sytuacji. Ręce same składają się do oklasków.
Z rzutu rożnego w pole karne. I piłka wybita za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny. Dośrodkowuje z rzutu rożnego. I piłka wybita do przodu. Strzela! Ofiarny blok. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Będzie sam na sam z bramkarzem. No niestety, mogli nawiązać walkę z rywalem. Nie strzelili gola kontaktowego.
Wyśmienita okazja, niestety niewykorzystana. Nie mogą takich marnować.
Stracili teraz piłkę. Mączyński. Będziemy mieli rzut wolny dla Śląska Wrocław. Erik Exposito. Erik Exposito. Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika. Żywec. Ale sprytne, prostopadłe zagranie. Uderzenie. Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Maciej Pałaszewski. Piasecki. Mączyński. Maciej Pałaszewski. Krzysztof Mączyński. 2 do... Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! I strata piłki. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Będą szukać teraz okazji do kontry. Wciąż się przesuwają do przodu. Wrzucił piłkę na dalszy słupek. Mamy spalonego. Coraz mniej czasu do końca. Przegrywają. Słuszna decyzja trenera. Decyduje się na zmiany. Obrońca dobrze to przerywa.
Musonda. Cały czas biegnie z piłką. Próbował. To może być bramka kontaktowa? Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest 2-1. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Filip Starzyński. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Ciekawe, jak to rozwiąże. I teraz bardzo ważny przechwyt. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Dobrze pomyślane podanie górą. Dobre to prostopadłe podanie. Ach, rozczarowanie na trybunach.
Ładny, szybki kontratak, który niestety skończył się słabym strzałem.
Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Ależ dał się ograć. Udało mu się minąć obrońców. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. No, tu niestety bramka nie zostanie uznana.
Sędzia wyraźnie daje znak, że był spalony.
W powtórce dobrze widać tę sytuację.
Sędzia nie wahał się unieść chorągiewkę, choć sam zainteresowany nie zgadza się z jego decyzją.
Waldemar Sobota. Jest zawodnik na czystej pozycji. To musi być gol! Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Źle kryje, jest okazja. Kolejne podanie dociera do adresata. Dziś pod tym względem wypadają znakomicie.
I to jest coś, co w którymś momencie robi różnicę. Wysoki procent dokładnych podań.
Jest szansa na kontratak. No to będzie 100-procentowa szansa. Ostatnie 7 minut regulaminowego czasu gry. Ależ końcówka tego spotkania.